Siemka, ja jestem Adacho i chyba nie muszę wam już mówić, co to jest za film, ponieważ od ponad tygodnia spotykamy się regularnie, co dwa dni, tak jakby to były nasze jakieś już umówione spotkania, także w sumie powinienem chyba na końcu filmu mówić, że do zobaczenia pojutrze, bo tak, kolejny, kolejny spot, już czwarty piętnastosekundowy spot miał premierę wczoraj. Oczywiście przeanalizujemy sobie go tradycyjnie, <laughs> tak jak już analizowaliśmy wszystkie poprzednie, ale mam dla was kilka dodatkowych informacji, kilka przecieków, które powiem wam po analizie tego spota. Między innymi powiem wam, jak będą brzmiały trzy życzenia do Shenlonga, które zostaną wypowiedziane w tym filmie. Nowa data premiery, która została troszeczkę zmieniona. Chodzi mi o globalną datę premiery filmu, nie japońską, która zmieniła się w, w stosunku do tego, co mówiłem wam ostatnio. Nie będzie to dwunastego sierpnia. No i jeszcze kilka innych rzeczy, na przykład kto umrze, kto nie umrze, ile będzie trwał film i tak dalej, i tak dalej. Dobrze, najpierw przeanalizujemy sobie ten piętnastosekundowy spot, o ile go nie widzieliście. To jest to spot, w którym Piccolo infiltruje bazę Armii Czerwonej Wstęgi. Oczywiście wiedzieliśmy, że to będzie się działo, ponieważ widzieliśmy już Piccolo pre- przebranego w strój Armii Czerwonej Wstęgi już wiele, wiele tygodni wcześniej, także to było oczywiste, ale dostaliśmy kilka dodatkowych scen i myślę, że możemy coś z nich wyciągnąć, wycisnąć z nich, tak jak sok z czereśni, nie, jak wodę z gąbki. Pozdro dla kumatych. Obejrzyjcie ten spot.
行くぞ。な、なんだこの個性の強いやつらは。しまった。こいつはまずいぞ。
dragon ball super スーパーヒーロー。
No dobrze, przyjrzyjmy się temu wszystkiemu bliżej i zobaczmy, czy wychwycimy jakieś istotne szczegóły. Na samym początku widzimy Piccolo, który jest oczywiście ubrany w strój Armii Czerwonej Wstęgi. Chcę, żebyście zwracali szczególną uwagę na numer dziewięćdziesiąt cztery, bo Piccolo ma strój z numerem dziewięćdziesiąt cztery. Już robiłem to wcześniej, ale pozdrawiam rocznik dziewięćdziesiąty czwarty. Jeśli chodzi o te napisy czy głosy, które pojawiały się w trailerze, w sensie w tym piętnastosekundowym spocie, to oczywiście mam je tutaj przetłumaczone. Mimo wszystko nie ma tam żadnych szczegółowych, jakichś takich ważnych informacji. Mogę wam przeczytać. Na przykład tutaj na początku widzimy napis Piccolo infiltruje Armię Czerwonej Wstęgi. Później Piccolo mówi teksty w stylu dalej, idę, let's go. <laughs> Co jest z tymi dziwacznymi przeciwnikami? Ci kolesie to kłopoty. Także możemy się domyślić, że to takie teksty właśnie tam padały, żadnych większych spoilerów. Jeśli miałbym wymienić teksty, które jakby najwięcej sugerują, to to, że tam pojawił się napis, że i czeka na niego, oczywiście czeka na Piccolo i dalej czeka większy szok, czyli podejrzewam, że na początku był zszokowany tym, co knuje Armia Czerwonej Wstęgi, a potem dowiedział się o tym największym złym przeciwniku, który jest jeszcze chowany gdzieś tam w odmętach, powiedzmy, tego laboratorium. Także myślę, że o to chodzi. Tutaj jest klatka, w której kamera przesuwa się z przodu Piccolo na tył Piccolo i widzimy, z, yy, powiedzmy, miejsce, z którego Piccolo przybył do tej armii, do, na teren Armii Czerwonej Wstęgi. Mamy tutaj skały, dosyć błękitne niebo, powiedziałbym nawet, że taki surowy teren, co jakby niejako zgadza się z charakterystyką tej lokalizacji Armii Czerwonej Wstęgi, ze względu na to, że te główne, powiedzmy, budynki, które znajdują się w centrum, są otoczone no, surowymi skałami, jakąś tam zielenią. Także mówię o tym ze względu na to, że zastanawiam się, w jaki sposób Piccolo wdarł się na teren, ponieważ widzimy oczywiście na górze tę wielką kopułę, która Jest dosyć specyficzna ze względu na to, że widzieliśmy później, że Gohan słupem energii był w stanie rozproszyć chmury, no, które możemy się domyślić, że są raczej nad kopułą, czyli ta kopuła nie blokuje ki, a może po prostu Gohan zniszczył tę kopułę, tak jak ostatnio mówiłem. Ale jeśli Gohan zniszczył tę kopułę, to dlaczego na początku deszcz padał na, po, yy, na terenie Armii Czerwonej Wstęgi? Jest to dosyć dziwna kopuła. Wydaje mi się, że może być to coś w stylu bariery, która sprawia, że to miejsce jest nie do namierzenia. Dlatego Armia Czerwona, Czerwonej Wstęgi przez tyle lat działała pod przykrywką i nikt nie był tego świadomy, że oni się odradzają, właśnie ze względu na to, że jakby byli poza radarem, prawda? Wydaje mi się, że to może być powód, dla którego ten, ten dach, taki ten cybernetyczna siatka jest roz, rozciągnięta nad całym terenem. Tak czy inaczej widzimy Piccolo, który nie wiem, w jaki sposób się dostał tam, czy, czy pokonał żołnierza numer dziewięćdziesiąt cztery i zabrał mu strój, czy fakt, że Yajirobe na poprzednich trailerach miał ten kask i może po prostu już przyszedł ubrany za wojownika dziewięćdziesiąt cztery, w sensie żołnierza, nie mam pojęcia. Idziemy dalej i widzimy Piccolo, który w dosyć śmiesznych, w śmieszny sposób skrada się już na terenie Armii Czerwonej Wstęgi. I chcę zwrócić uwagę na to, że te sceny są oczywiście pomieszane, to nie jest tak, że są poustawiane po kolei. Tutaj akurat widzimy scenę, w której Piccolo samotnie biegnie przez tunel i chcę zwrócić uwagę na to, że biegnie sam, bo to będzie istotne później. Tutaj widzimy scenę, w której dobiega do szeregu i to wydaje mi się, że jest właśnie po, akurat wyjątkowo jest po poprzedniej scenie. Piccolo gonił ten tłum, chciał zobaczyć, gdzie oni idą i kiedy zobaczył, że to jest jakby jakaś główna siedziba, to stwierdził, że tam razem wbiegnie i dobiegł, dołączył do tego szeregu. Jeśli chodzi o to, czy Piccolo się nie będzie wyróżniał spośród tłumu, oprócz kolorem skóry, bo tutaj wydaje mi się, że raczej <laughs> nie będzie żadnych nameczan w szeregach Armii Czerwonej Wstęgi, no to jeśli nie brać pod uwagę koloru skóry, to wydaje mi się, że Piccolo nie ma się czym martwić, bo widzimy, że w Armii Czerwonej Wstęgi służą żołnierze wysocy, niscy, grubi, szczupli i tak dalej, i tak dalej. Chwila, moment, czy Piccolo wtargnął do siedziby YouTube'a? Czy to jest logo YouTube? No, oczywiście żartuję, to jest <laughs> logo Czerwonej Wstęgi, które jest namalowane na drzwiach. Chcę zwrócić uwagę na postacie, które są na tym obrazku. Oczywiście widzimy Magentę, doktora Hedo i Karmina, czyli tych trzech głównych, których znamy, ale po prawej stronie majstruje jeszcze jeden doktor, także oprócz tego, że jakby trzema, powiedzmy, głównymi postaciami, a na pewno mastermindem tej całej operacji, oprócz doktora Hedo jest jeszcze Magenta, bo Karmin, gdyby był jakąś ważną postacią, to by raczej siedział koło nich, a on jest tylko asystentem. No widzimy, że pracują tutaj jeszcze jacyś inni doktorzy. Tak czy inaczej, zwróćcie uwagę również na posadzkę i na to, że jest mapa całego Dragon Ballowego świata, ale posadzka to jest szklana podłoga z niebieską kratką. Swoją drogą podoba mi się bardzo ten, to siedzisko. Chciałbym mieć takie siedzisko u siebie w domu, że jest tak naprawdę w takim dole. No ale dobrze, Piccolo dobiega do szeregu. Widzimy Piccolo, który ustawia się w szeregu, udając żołnierza Armii Czerwonej Wstęgi i chce odpowiedzieć jeszcze na jakieś zarzuty, bo też y, ostatnio w Kokle o tym mówiłem, dlaczego Piccolo się skrada, skoro mógłby wszystkich zabić jednym, jednym atakiem. No to jest prawda, mógłby zabić, ale wtedy by się nie dowiedział, co oni robią i może nie dowiedziałby się, jak temu zapobiec, prawda? Na tym polega infiltracja. Następnie widzimy Gammę jeden i tańczącego Gammę dwa, którzy są w bardzo podobnym miejscu. Chcę zwrócić uwagę również na tę posadzkę, która jest bardzo podobna do tego, co widzieliśmy wcześniej, czyli szklana podłoga, powiedzmy przepasana tą niebieską kratką, ale być może jest to nieistotne, ale w lewym górnym rogu tego obrazka jest bardzo słabo widoczne miejsce, które wygląda troszeczkę jak taki czerwony dywan przed wejściem na jakieś rozdanie Oscarów. I nie chodzi mi tutaj o kolor, tylko chodzi mi o te słupki, pomiędzy którymi jest rozłożona taśma. Wiecie, są te słupki wyznaczające pewną drogę i między tymi słupkami jest czerwona taśma, jakby takie ładne wyznaczenie drogi, prawda? Sprawdzałem poprzednie trailery, to nie widziałem takiego miejsca, może nie sprawdzałem ich dokładnie, aczkolwiek nie wydaje mi się, żeby takie miejsce już się pokazało, także nie wiem, gdzie to jest, aczkolwiek no, możemy poznać po posadzce i po, po generalnie po sytuacji, że jest to cały czas to laboratorium. Mimo wszystko jakby nie ma to większego znaczenia aż tak bardzo dla fabuły, no nie ma co się nad tym skupiać, ponieważ no wiemy, że to laboratorium jest duże, także, także tych miejsc jest na pewno tam bardzo dużo i to jest po prostu jedno z nich, być może takie, którego jeszcze nie widzieliśmy. Dalej widzimy znane nam obrazki, czyli Grubasek, czyli doktor Hedo z pistolecikiem i ubrany jak baran, Magenta prężący swoje muskuły w tej swojej ala zbroi, tak mi się wydaje, że to nadal jest zbroja. No i nowy, dosyć zabawny obrazek, tutaj są trzy elementy, na które chcę zwrócić uwagę, czyli Karmin, który w końcu usiadł, tak jakby pozwolili mu usiąść, czeszący swojego loka. Piccolo w tle, oczywiście widzimy, że jest to Piccolo po numerze dziewięćdziesiąt cztery, chyba został wezwany przez być może Magentę, żeby podszedł, coś tam pomógł, powiedział, odpowiedział na jakieś pytania. W ogóle chciałbym zwrócić uwagę na to, że wcześniej Piccolo nie miał broni, prawda? Wszyscy żołnierze Czerwonej Wstęgi mieli broń, a on jako jedyny nie miał tego karabinu. Chodzi mi o karabin, bo to, że mam jakiś tutaj przy pasku pistolety, to, to jest inna sprawa. No i Oreo, będące tutaj na pierwszym planie w prawym dolnym rogu, to, że Dragon Ball podjął współpracę z firmą Oreo jakby w naszej rzeczywistości, nie w uniwersum Dragon Balla, tylko że faktycznie marka Dragon Balla podjęła współpracę z Oreo, to już wiecie. Także Oreo wcześniej było jedzone przez grubaska w aucie, teraz tutaj sobie leży na stole. Takie lokowanie produktu, eh, jakoś nieszczególnie mi to przeszkadza, ale <laughs> dziwna sprawa troszeczkę. Także widzimy udającego Piccolo, który coś tam pokazuje kciukami. Nie wiem, czy on się będzie odzywał w tej scenie. No i tutaj widzimy poprzednią scenę, w której Piccolo jest troszeczkę zszokowany, pot mu leci po czole, jakby został wezwany właśnie, albo jakby uświadomił sobie, co oni tutaj knują, bo nie powiedziałem jeszcze o jednej rzeczy. To miejsce, które teraz wam pokazuję, czyli to, które widzieliśmy wcześniej, wydaje mi się, że to jest to samo, co to miejsce. Ze względu na to, że po prawej stronie tutaj widzimy takie prążkowane złote elementy, widzimy takie złote rury, troszeczkę poprzeplatane z jakimiś różowymi elementami i to by się bardzo dobrze wpisywało w opis tego miejsca, w którym widzieliśmy te obrazy, prawda? Naszych Z-Fightersów, Vegety, Majin Buu, Herkulesa, prawda? Także Piccolo, który jest żołnierzem, który stoi najprawdopodobniej naprzeciwko tych ekranów i jest świadkiem tego, jak Armia Czerwonej Wstęgi mówi na głos swój plan, no to wtedy mógłby Piccolo się przerazić, mogłaby mu ta kropla potu polecieć z czoła. Mógłby również być przerażony ze względu na to, że na przykład Magenta wywołuje go przed szereg, prawda? Hej, żołnierzu dziewięćdziesiąt cztery, podejdź tutaj i powiedz mi, dlaczego nie masz karabinu na przykład. I wiecie, Piccolo myśli sobie, no mógłbym ich zdmuchnąć pierdem z pachy, prawda? Ale Chciałbym zostać dalej w swoim ukryciu, także trudno stwierdzić, aczkolwiek wydaje mi się, że bardziej prawdopodobna jest opcja numer jeden, czyli ta, w której Piccolo dowiaduje się, co oni knują i dlatego jest zszokowany. W następnej scenie widzimy scenę, która najprawdopodobniej wszystko poprzedza, czyli ten rząd żołnierzy idzie właśnie do tego miejsca, o którym przed chwilą mówiliśmy i Piccolo biegnie, żeby dobiec do, do tego rządku, ale nie ustawia się w tym rządku. Wiecie dlaczego? Ponieważ jest jedna klatka w tym trailerze i teraz wam ją pokazuję, która sugeruje, że Piccolo się będzie chował za winklem. Jeśli goniłby dalej i chciałby się ustawić na końcu tego rządku i wejść, i chciałby wejść normalnie razem z resztą żołnierzy, to prawdopodobnie postać inną by pozycję przyjęła. Poza tym wcześniej widzieliśmy, że przez ten tunel biegnie sam. To znaczy, że najprawdopodobniej schował się za winklem, zobaczył, gdzie oni idą, zobaczył, że to jest jakaś główna siedziba i kiedy oni tam już weszli, to wtedy biegł sam i dlatego musiał jeszcze ich gonić, będąc już w głównym pokoju, prawda? Swoją drogą, jestem ciekaw, czy też będzie kwestia poruszona tych numerów, ze względu na to, że numery, które widnieją na strojach tych żołnierzy, to jest tak: sześćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt sześć i siedemdziesiąt dziewięć. Czuję się, jakbym czytał jakieś numery totolotka, ale o co mi chodzi? To są numery, które nie mają aż takich dużych skoków między sobą, jakby nie różnią się aż tak bardzo. Największa różnica jest między sześćdziesiąt cztery a sześćdziesiąt dziewięć, jakby pięć numerków, prawda? A tak to trzy, cztery, trzy numerki jakby różnicy. I Piccolo, który ma numer dziewięćdziesiąt cztery, jakby znacznie wyższy niż te, które tutaj idą, wydaje mi się, że może to nie mieć zupełnie żadnego znaczenia, naprawdę, ale może też być kwestią, dla której Piccolo zostanie jakby podejrzewany, prawda? Dlaczego ten numer siedem, dziewięćdziesiąt cztery, to jakby to nie jest twój oddział, prawda? Tutaj są numery od sześćdziesięciu tylu, na przykład do osiemdziesięciu, coś takiego. Trudno tutaj wróżyć z fusów, także po prostu przejdźmy sobie dalej. Oczywiście Piccolo, tak jak powiedziałem, raczej tutaj nie będzie dobiegał do tego, do tego rządku, tylko się ustawi, popatrzy troszkę i dopiero potem dobiegnie. No i następnie widzimy ujęcie tej wielkiej kapsuły, tej, wiel-, tej wielkiej kuli, w której schowany jest największy zły, największy główny villain całego filmu. Na dole doktor Hedo łapiący się za głowę, będący cały czas w swoim fioletowo-czarnym kostiumie. Chciałbym zwrócić uwagę na to, że słusznie ktoś zauważył, że kiedy pierwszy raz zobaczyliśmy ten obrazek, bo ten obrazek jest już nam znany, to na dole jedne takie cyferki pokazywały dwa dwa zero cztery dwa dwa, czyli dwudziestego drugiego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego. Tutaj była zasugerowana, w sensie jakby zdradzona, ukryta data oficjalna, oryginalna przede wszystkim, data premiery, czyli dwudziestego drugiego kwietnia, ale teraz już tego tam nie ma i nie wiem, czy to jest kwestia tego, że to usunęli, albo po prostu widzimy tro-, tę scenę z trochę innego ujęcia i tego po prostu nie widać, ale wątpię, żeby w filmie było pokazane dwa dwa zero cztery dwa dwa, no bo to była jakby, to był smaczek odnośnie tego, że to jest data premiery, ale data premiery została przełożona przez ataki hakerskie, także może ze względu na to tego nie ma. Tak czy inaczej to jest scena, w której zostaje aktywowane główne zło i do tego sobie jeszcze przejdziemy, bo mam informację, proszę Państwa, w jakich okolicznościach i kto aktywował i z jakiego powodu aktywował główne zło. Także przejdziemy sobie do tego później, ale dokończmy sobie analizę tego trailera. Widzimy po raz kolejny Piccolo z numerem dziewięćdziesiątym czwartym i tak jak powiedziałem, jest jedynym żołnierzem, który nie ma karabinu. Swoją drogą, Piccolo ma trochę bardziej przezroczyste okulary i nie wiem, czy to jest kwestia tego, że zrobili to po prostu, żebyśmy my, widzowie, mogli go łatwiej rozpoznać, czy ma troszeczkę inny kask, nie mam pojęcia, tak czy inaczej wyróżnia się na tle tych innych żołnierzy. I to jest chyba ta scena, w której Piccolo zostaje poproszony do Magenty, do doktora Hedo i do Loczka. Następnie widzimy z przybliżenia oko Piccolo, który prawdopodobnie dowiaduje się czegoś kolejny raz szokującego. Mamy jeszcze scenę, w której Piccolo jest pokazany od góry, dalej jest jakby koło tych żołnierzy pozostałych i wydaje mi się, że to nie jest jeszcze moment, w którym on jest zdemaskowany, chociaż kto to wie. Mało mówi ta scena, Piccolo się troszeczkę wycofuje, jakby robi dwa kroki w tył, jakby w niedowierzaniu, prawda? Wiecie, są takie, to jest taki popularny motyw, że jak ktoś nie dowierza, to robi tak dwa kroki w tył, wiecie, taki jest zupełnie zszokowany, także wydaje mi się, że to może być to. Tak czy inaczej trudno tutaj powiedzieć. No i znowu widzimy scenę, w której ta kula, w której jest schowany główny villain, pęka, woda się wylewa, ten płyn, w którym był chowany ten główny villain, bo wiemy, że jest to broń biologiczna na podstawie Cella, znaczy jakby będąca zbudowana w podobny sposób co, co Cell. No ale ta scena jest teraz troszeczkę wydłużona i widzimy wyskakującą, jakby wyrywającą się pod wpływem tego ciśnienia, tego płynu, który się wydostaje z tej kuli, ten włas się odrywa i jakby uderza w stronę kamery, co widzimy tutaj na kolejnym kadrze. Jeśli obejrzycie to sobie klatka po klatce, to przynajmniej moje było takie pierwsze wrażenie i ono jest absolutnie błędne, że to wyglądało, jakby oko się zamykało i otwierało. Ja sobie myślę potem, jakie kurwa oko? No nie ma prawa być żadnego oka, prawda? Także tak to na początku dwuznacznie wyglądało, ale oczywiście jest to włas, który pod wpływem ciśnienia się wyrywa, leci w stronę kamery. No i ostatnia scena w tej, tym trailerze to jest Piccolo, który nie ma już jakby tej maski na twarzy. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że ona jest yy, wysuwana z kasku, więc Piccolo mający kask może sobie kliknąć i tak maska się założy. I to jest, wydaje mi się, że scena, która się dzieje przed tym, co wcześniej widzieliśmy, że Piccolo tutaj dolatuje jakby do miejsca, w którym spotyka ten rząd żołnierzy i potem się do niego ustawia. Tak myślę. Jeśli chodzi o miejsce, w którym się znajdujemy, to jest oczywiście ten plac przed siedzibą Armii Czerwonej Wstęgi. To jest też miejsce, w którym prawdopodobnie będzie się toczyć walka Gohana z Gammami. Pogoda jest jeszcze słoneczna, także jeszcze nie zaczęło padać. No jeśli chodzi o kwestię klatek i animacji, to znowu jest to, o czym mówiłem wcześniej, czyli postać jest nieruchoma, tło się rusza, pokazuję wam teraz jeden przykład, potem jest drugi przykład, oczywiście Piccolo sobie leci i, i tak naprawdę Piccolo porusza się co drugą klatkę, a tło porusza się co jedną klatkę, także tutaj w tych scenach to widać bardziej, znacznie bardziej to widać, kiedy Piccolo jest już blisko, bo tak naprawdę tutaj jest największe wrażenie, tak jakby Piccolo był tylko postawiony na tle jakiegoś tła, jakiejś fototapety, prawda? Piccolo jest tutaj przed nami, a tło, które jest bardzo daleko, porusza się jakby stosunkowo mocno, prawda? Także oczywiście jest to kwestia animacji, jeśli to zobaczycie płynnie, to aż tak tego nie widać, także to jest tylko kolejny raz pokazanie wam, że ta animacja jest zupełnie inaczej robiona i jest tak bardzo No komputerowo mimo wszystko robiona. Jeśli chodzi o mniejsze szczegóły, które są obecne na tym obrazku, to to, że na placu widzimy jeszcze kilku żołnierzy. Jeśli dobrze widzę, to jest trzech żołnierzy, więc raczej Piccolo, który startował no praktycznie z ich sąsiedztwa, to musiał zostać zauważony. Także nie wiem, czy oni nie zauważyli go, czy może Piccolo dalej udaje żołnierza, mimo tego, że nie ma maski, trudno powiedzieć. No ale dobrze, przejdźmy sobie do tego, co już wam powiedziałem wcześniej, czyli w jakich okolicznościach zostanie uwolniony główny zły. Mam tutaj notkę, która oczywiście wyciekła do internetu, bo gdzie by miała wycieknąć? No przecież nie z gąbki. Chociaż na pewno nie z mojej, prawda? Bo z mojej woda nie cieknie. Uwaga, słuchajcie, powiem wam niesamowitą informację, a mianowicie w filmie osobą, która aktywuje to ostateczne zło, czyli tego głównego villaina, głównego bossa, tę broń biologiczną, jest Werbel Magenta, czyli Zakolak. Chce aktywować głównego villaina, ale Hedo mówi, że jest za wcześnie i jest przeciwko temu pomysłowi. Także mamy jakby małą wojenkę, małą sprzeczkę w szeregach Armii Czerwonej Wstęgi i to nie gdzieś tam, jeśli chodzi o nisko położonych żołnierzy, tylko na samym szczycie. Doktor Hedo jest przeciwko pomysłowi Magenty, który chce aktywować główną broń biologiczną już teraz. Idziemy dalej. Powodem, dla którego Hedo jest przeciwko i nie chce aktywować tej broni biologicznej, czyli Cella Maxa już teraz, jest to, że nie jest jeszcze ukończona kontrola nad mózgiem, nad umysłem tego Cella Maxa, czyli po prostu w skrócie mówiąc, Hedo nie dokończył jeszcze pracy nad kontrolowaniem tej broni i jeśli ona zostanie, jeśli on, Cell Max, zostanie uwolniony teraz, co tutaj jest napisane, to wpadnie w szał, będzie berserkiem, będzie wszystko niszczył i tak dalej. No wiemy, jak to działa, prawda? Nie będzie nad nim kontroli. Tak samo jak, nie wiem, nad Ozaru czy nad Brolim, bla bla bla. Mimo wszystko Magenta aktywuje Cella Maxa tak czy siak. Czyli mamy potwierdzenie tego, że to Magenta prawdopodobnie w jakimś desperackim ruchu, w desperackiej decyzji zdecydował, żeby Cella Maxa aktywować. I to jest właśnie, wydaje mi się, że ten moment w filmie, w którym gammy zostaną jako tako pokonane, albo może z- zneutralizowane, ponieważ wątpię, żeby Cell Max miał zostać aktywowany w taki desperacki sposób, kiedy Czerwona Armia nie byłaby przyparta do muru. No bo gdyby gammy wygrywały, albo gdyby było jakieś, jakby była jakaś nadzieja na zwycięstwo dla Armii Czerwonej Wstęgi, to raczej nie posuwaliby się do czegoś takiego. Chyba że Magenta już kompletnie, nie wiem, pijany, niespełna rozumu i mówi, dobra, bawimy się. Nie wiem. Także myślę, że to jest ten moment, w którym skończy się walka z gammami. Nasi bohaterowie być może wrócą do bazowych form. Gohan i Piccolo, mówię o tej dwójce i wtedy Magenta stwierdzi, że lecimy po całości. Mam jeszcze tutaj wywiad z Akirą Toriyamą, malutkie pytanie odnośnie designów Gammy dwa, ale najpierw wam powiem o dwóch sprawach technicznych, czyli długość filmu potwierdzone zostało to, że trwa dziewięćdziesiąt dziewięć minut, czyli godzina trzydzieści dziewięć, minutę krócej niż Broly, bo ten trwał sto minut, oczywiście w zaokrągleniu mówiąc, a premiera U S A nie będzie dwunastego sierpnia, tak jak powiedziałem wam ostatnio, bo taki widziałem przeciek, ale okazało się, że nie jest on prawdziwy, nie jest mimo wszystko daleki od prawdy. Premiera U S A została potwierdzona na dziewiętnastego sierpnia, czyli tydzień później po tym dwunastym.
Jest to zła wiadomość, ponieważ jest to jeszcze później niż się spodziewaliśmy, także no praktycznie dwa miesiące i tydzień później mamy premierę globalną po japońskiej, co jest bardzo, bardzo długim okresem oczekiwania, ze względu na to, że w przypadku Broliego no czekaliśmy miesiąc, prawda? Oczywiście wiecie, link do filmu gdzieś tam dla psa czy dla kolegi pewnie się znajdzie, prawda? Ja tam nie wiem. Znalazłem również w necie informację, sugestię tego, że postacią, która może umrzeć, to jest Gamma dwa, proszę Państwa. Że Gamma dwa umrze w finałowym akcie tego filmu, czyli pod koniec filmu, prawdopodobnie podczas walki z głównym villainem. Nie jest to pewne, że Gamma dwa umrze. Na pewno jakaś postać umrze. Czy będzie to dwójka? Nie wiem. Być może będzie to jedynka? Nie wiem. Stawiam, że będzie to Gamma dwa. Tak czy inaczej któraś postać, że tak powiem, poniesie śmierć. No ale przejdźmy sobie do rzeczy teraz najbardziej interesującej, czyli do tego, jak brzmiały życzenia wypowiedziane do Shenlonga. Jak myślicie? Jak myślicie? Swoją drogą, Shenlong był w stanie wypowiedzieć trzy życzenia, ale wiemy, że w przypadku życzenia, które jest dosyć trudne do spełnienia, na przykład wskrzeszenie wszystkich ziemian, to wtedy Shenlong mógł spełnić dwa życzenia, czyli to duże i jeszcze jakieś jedno inne. Pamiętamy, że tak było, prawda? Dandy w tym filmie powiedział, powie, że Shenlong został ulepszony i teraz jest w stanie spełnić trzy życzenia, niezależnie od tego, jak trudne są to życzenia. Także prawdopodobnie to też kwestia tego, że Dandy troszeczkę się podszkolił, był w stanie zrobić nowego Shenlonga. Być może to jest kwestia tego, dlaczego były dwie makiety, ponieważ mógł na przykład stworzyć nową makietę, która przywołuje jakąś nową wersję Shenlonga ulepszoną. Trudno powiedzieć, bo wiemy, że te dwa, dwie makiety będą, ale no dobrze, nie trzymam was już dłużej w niepewności. Życzeniami, które zostały wypowiedziane, są życzenia, uwaga. Pierwsze życzenie i drugie zresztą też, zostały wypowiedziane przez Bulmę. I dużo osób, widząc kadr, w którym Bulma się wypina i ma B B L, jak to śmieją się niektórzy w internecie, czyli Brazilian Butt Lift, śmiali się właśnie, że to jest życzenie Bulmy, żeby sobie podkreślić tyłek. Tak, to jest życzenie Bulmy, nie żartuję. Pierwszym życzeniem Bulmy jest to, żeby podkreślić jej tyłek, żeby wyglądał jak tyłek młodej pani, młodej dziewczyny. Dokładne brzmienie tego życzenia brzmi bardziej coś w stylu, żeby podkreślić jej dolną część, prawda, jakby jej bottom, jakby jej dół, prawda? Ale oczywiście wiadomo, o co chodzi. Bulma jest zadowolona z rezultatów. I drugie życzenie to jest życzenie, które tyczy się jej rzęs i jej zmarszczek, żeby przedłużyć jej rzęsy i zredukować jej zmarszczki. Także generalnie Bulma nie kłamała, mówiąc, że używa smoczych kul do odmładzania się. Widzimy to teraz na własnym, na, na, na własne oczy. <laughs> Powiem wam tak, że ja wiem, że to w Dragon Ballu było wiele razy, prawda? Jakby fakt, że Dragon Ball się rozpoczął, jest ze względu na to, że Bulma chciała zebrać smocze kule, żeby tam y, chłopaka sobie życzyć, prawda? Chociaż i tak pierwsze życzenie zostało wypowiedziane do majteczek. No było bardzo dużo życzeń, które, albo dużo pomysłów życzeń, które jakby były no, absurdalne. O, w ostatnim filmie Frieza chciał się powiększyć o pięć centymetrów. Nie o cztery, nie o sześć, nie o piętnaście, tylko o pięć centymetrów. Także Bulma w ostatnim filmie chciała się też odmłodzić, także To jest jakby Dragon Ball przez duże D i przez duże B. <laughs> Nie ma co mówić, że to jest jakaś nowość, ale... No, nie uważacie, że wykorzystywanie mistycznej, legendarnej, tajemniczej kreatury, jaką jest Shenlong, do takich błahych celów, no jest trochę przesadą. Ja nie mówię, że to, nie, że to jest nowość, bo to nie jest nowość, ale jest trochę przesadą. Tak czy inaczej Bulma zdecydowała, że się odmłodzi za pomocą smoczych kul. Przyznam wam się, że Bulma jest trochę egoistyczna, ze względu na to, że mając trzy życzenia mogła się odmłodzić jednym, prawda? Mogła ogólnie sformułować, żeby odmłodzić ją jakoś albo żeby ją po prostu upiększyć. A dwa pozostałe życzenia mogłyby wykorzystać na przykład, żeby był pokój na świecie, albo żeby nikt już nigdy nie głodował na świecie. No kurwa, a ona... No nieważne. Trzecie życzenie, uwaga, jest troszeczkę bardziej poważne i na pewno bardziej skomplikowane, ponieważ, czytam wam, po przegranej z Gammą dwa Piccolo postanawia odblokować swój potencjał. Piccolo udaje się do Dendiego, do pałacu Kamiego, żeby ten odblokował jego potencjał, tak samo jak guru nameczański w Nameksadze odblokował potencjał Gohana i Krillana. Pamiętamy to, ale Dendi mówi, że nie jest wystarczająco uzdolniony, żeby to zrobić i poleca Piccolo użyć Shenlonga. Więc prawdopodobnie wtedy będziemy widzieć te dwie makiety, i, a jeśli nie, to prawdopodobnie wtedy się dowiemy, że Piccolo, że, że, że Dendi ulepszył Shenlonga i teraz te trzy życzenia mogą być spełnione niezależnie od wagi, powiedzmy. No i okazuje się, że Piccolo dostaje to trzecie życzenie. Prawdopodobnie przylatuje do Shenlonga, do Bulmy, do korporacji Kapsuła, kiedy Bulma jest już po dwóch życzeniach i Piccolo dostaje trzecie życzenie i trzecim życzeniem Piccolo jest to, żeby odblokował Shenlong jego ukryty potencjał. Także nowa forma Piccolo, ta żółta forma Piccolo z odblokowanym potencjałem, okazuje się, że to nie jest wynik treningu, znaczy w stu procentach, tylko że jakby zapalnikiem do tego, żeby ta nowa forma powstała, najprawdopodobniej jest życzenie Shenlonga. Także myślcie o tym, co chcecie. Powiem wam jeszcze jedną rzecz, a mianowicie wywiad z Toriyamą. Chcę tylko powiedzieć jedno, jedną taką małą ciekawostkę, to nie będzie jakaś istotna informacja. Zostało zapytane, czym się kierował Akira Toriyama, kiedy projektował Gammę jeden i Gammę dwa, czyli oczywiście androidy, które według mnie mają troszeczkę nudny design, taki bardzo prostolinijny, mało odkrywczy. No i Akira Sensei powiedział, że gammy powstały, zostały skonstruowane przez wspaniałego, genialnego doktora Hedo, którego marzeniem było to, żeby klisze, czyli tacy powiedzmy, wiecie co znaczy klisze, klisze bohaterowie się pojawili. Jeśli chodzi o design, którym kierował się Toriyama, to powiedział, że są to troszeczkę przestarzałe modele, troszeczkę przestarzałe designy, jakby uosobienie tego, jak wyobrażał sobie superbohaterów Akira, kiedy był młody. Także w ten sposób wyobrażał sobie Akira Toriyama superbohaterów, kiedy był mały. I w zasadzie to tyle, co mam dzisiaj wam do powiedzenia. Także jeśli wam się podobało, <laughs> zostawcie lajka, napiszcie mi w komentarzu, co sądzicie o tych wszystkich życzeniach, o tych wszystkich newsach. Wydaje mi się, że największym właśnie newsem jest to, że Bulma faktycznie Polepszyła sobie dupę. Kurwa, Shenlong musiał być zażenowany, jak to słyszał. Tak jak powiedziałem, <laughs> najprawdopodobniej widzimy się pojutrze. W sensie widzimy się na pewno jutro w kolejnym filmie, ale jeśli chodzi o kolejne newsy o, dotyczące filmu, to podejrzewam, że widzimy się pojutrze. Także ja nie narzekam, przynajmniej mam o czym nagrywać. Zostawcie suba, żeby niczego nie przegapić. Bardzo, bardzo dziękuję wam wszystkim, którzy subskrybują mój kanał, którzy subskrybują od wielu, wielu lat, od kilku miesięcy, a może od dzisiaj. Bez was nie byłoby tego kanału. Pewnie bym czytał te informacje i nie miałbym się z kim tym dzielić za bardzo. Także tyle ode mnie. Trzymajcie się, widzimy się niebawem. Na razie. Cześć. O, i miłej niedzieli wam życzę. Dziana.